Siemanko, zobaczcie, przyjechaliśmy tutaj na jezioro Skarlin. Jest Kamil, który jest już ogarnięty, rozstawiony. I tam Piotrek, Tomek. Prawie sobie radzą, mojego namiotu jeszcze nie ma, bo jeszcze nie przyjechałem. Więc zobaczymy, co się będzie działo. Będą same grube okonie, grube szczupaki i sandacze, których tu nie ma.
Ja...
Jesteśmy, ruszyliśmy na rybki. Zobaczymy, co się będzie działo, kto najwięcej złowi. Tam wam zaraz przybliżymy.
Ale to jak już mówisz, kto najwięcej zrobi, to byś podał chociaż ten wynik.
Wynik podamy na końcu filmu.
A, no dobra.
Dobra, znając życie, tutaj Tomek złowi najwięcej.
Siema, nieprawda.
Albo Hubert.
Ja nic nie umiem robić.
Ja nie łowię ryb.
Hubert. E, o, tam daleko widać e, Kamila i Piotrka, więc zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy.
Myślisz?
Dobra, Tomek już ma pierwszą rybę. Już pokazuj.
Szczytówka.
Pokazuj na film. Jaki byk.
Szczytówkę.
sześćdziesiąt kilo.
Szczytówkę.
Every night in my dreams.
Jak tam, masz tam?
No skupię na bąka, ale...
<laughs> Kurwa, ja im spuszczam ty po jednym palcu na dół i one biorą, no nie?
Płynie.
Ale zakładam tego. Nidyrydy zobaczę, no to te małe, małe wiesz.
Płyniemy tam za was, tam i tak będziemy się przesuwali chyba, nie? Wszyscy, wszyscy łowią, tylko nie ja.
Ale mały.
Można, można.
Ale mały. Ja pierdzielę.
O. Ty nie jest taki malutki, u mnie się mniejsze łapie.
O.
U mnie się łapie mniejsze, zobacz.
Ładny okoń, synek.
Ale te...
O.
Nie no, długi jest strasznie.
O.
Długi, chudy, ale długi.
No ale...
Ja mówiłem, że jak ktoś złowi, to tylko on.
Bardzo fajny, zobacz.
O.
Guma większa prawie od niego.
Ze siedem centów miał.
Ile guma ma? Pięć?
O.
Dziesięć.
Płyń. O, siedzi! Jest! Widziałeś? <laughs>
Tak.
Jak to było? TikTokerzy przyjeżdżają, no nie?
Mówią, że nie jestem gościnny.
Ej, co ty takie duże łowisz?
O, takiego konia trafiłem.
Ty, ale ja widziałem, że on szedł do sklepu po rybę, ja widziałem. Obok leży.
Chłopaki łowią.
Co?
Udało się jednego wyskubać.
Weź, oni mnie wzięli w środek i jeden łowi, drugi łowi, a ja się patrzę jak głupi.
Jest fajnie. Jest, o, to już podbierak musi być. To już poważna rzecz jest.
Ty, w ogóle go w tym podbieraku nie widać. <laughs>
Pokaż nam tą czterdziestkę.
Ty z daleka możesz powiedzieć, że sześćdziesiąt.
Ale jest. Ważne, że złowiona. Jest następny, ale mały.
Ty, weź, ja nie mam takich jaskółek, jakie on ma.
To jest... Dziś dostałem jaskółkę. Zawsze w prezencie jest, jest ten, najlepsza.
A żeby się zerwał! <laughs> Gdzie to na szczupaki macie, ojej.
A Jezu, ale mi ładnie wziął.
Mi coś za bardzo też stuknęło.
Z tej strony spróbujcie. Z drugiej strony.
Uwierz mi się, nie, mi jest tak na tyle wygodnie, że aż mi szkoda się odwracać. <laughs>
Ale ładne miałem branie teraz.
Ja za siebie rzucę i będę zwijał.
Też tak można. Mi się stuknęło. Siedzi.
Większy?
No większy.
trzydzieści.
O, ładny.
A ja to stąd idę.
Jak nie szczupak, to trzydzieści.
I w krzaki poszedł.
Nie, to w krzaki.
No faktycznie. Grubaśny, zobacz, patrz.
Jest. No i puścił. Aj, aj, aj.
Ty! Im biorą takie <laughs> miejsca i kurwa ledwo gumę dotykają. Nie.
Ładny taki. Taki. Ładny.
Gdzie ja mam to nagrody? Nie wiem, czy kogoś nie, nie przerzuciłem chyba. Dobra. Ty mógłbyś chociaż mi go na haczyk zrobić.
Jest, złowili! Na nidy rydy. A na jaskółkę.
Kurwa, jest, kółek nie mam.
Ja mam jedną. <laughs>
Może to chodzi o samą jaskółkę.
No patrz, puścił. Czy jest? Ale jest, taki mały. No nie no.
O, łopi, łowi dwudziestki, dwudziestki piątki, mówi. Puścił! E, jest, e, mały.
Jak nic nie będzie nagrywało, to...
Siedzi. W końcu.
Większy?
Jebany.
A zjadł całą.
Przecież to zielsko.
To, to zielsko. Nie, ryba. Ładna rybka. Dobry okoń z dwadzieścia dziewięć i pół miał. Na jaskółę?
Ty, ja mi się coś wydaje, że ty... Panowie, spokojnie, to nie zawody, bądźcie fair play.
Spo... To nie zawody, panowie. Ile można łowić tych okoni?
Ta, my na trzech łowimy jednego, a wy na dwóch siedem.
Dobra, dobra, my dopiero was gonimy, nie? <laughs>
Ale za szybko!
Ech.
Nie lubię tych brań chłopaki.
Tak jak szybko odeszliście od nas, tak szybko was gonimy, nie?
Tam sobie skręci.
No nie wiem, branko na cykadę, ale...
O, ale pięknie wziął.
O, jest.
Ale branie miał fajne.
Idzie.
O, większy.
Taki większejszy bym, po
O, zobacz, widzisz? Kolejny zamiast.
bym powiedział. Taki z dwadzieścia
Zobacz, jak mi się nie przewali.
Ten no duży.
trzy i pół centymetra.
Chodź tu, głupku. Zaraz mi spadnie.
Ale gruby.
Pierwsza ryba po dziesięciu dniach łowienia. Dobrze jest.
Jak nie wybrał?
<laughs> Jo.
Zobacz, założysz od Kamila, czy tam założysz Spinmada, taką blachę, to normalnie jak prowadzisz, to czujesz, nie? A tu mam jakąś kurde z AliExpressu, to jakbym jej nie miał.
No to od Nepsa i właśnie to są takie dobre. Ja na nią szczupaki łowię.
A to ci się nie będę łowił na pewno. A to ci się nie będę łowił na pewno.
No zobaczymy trochę, wiesz. Ale... O, zobacz.
O, jest.
O, no, człowieku.
No bym powiedział, że coraz większe te okonie.
O!
Ja zawsze powtarzałem, że Pepi Baits i Blaszka się kręci, da mi rybę.
Może i dwadzieścia pięć.
Hm. Magiczne przynęty to są.
A. No dobra, dwadzieścia pięć.
No widzisz, no tego nie drga, co? Muszę zooma zbliżyć, bo...
Przepaliły się. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Odbił dwa razy.
Pokażcie na zoomie.
I kolejny.
A ty konsekwentnie widzę. No pokażesz, Piotrek!
Głupio się przyznać. A ładny.
Ładny. Taki amerykański. Wszyscy płyną tam. Na T T. My też musimy tam popłynąć.
Gdzie tam?
Siedzi? O, siedzi. Ryba na live'ie. U Sennara.
O nie, coś mi wypadło.
Daj mi ten haczyk.
Haczyk mój, czekaj.
No czekam.
U nas.
Na koniec wieczora tam Hubert złowił wz... wzdręgę.
O!
Pokaż, Hubert.
Czekaj, nie mogę.
Nie może. Jest tam wzdręga.
Poszła.
Już kończymy. A, poszła. To nawet jej nie, nie zobaczyliśmy.
Ale piękna była. Ale taka wybarwiona.
<laughs>
Uwierz na słowo, widziałem, że była.
Musicie uwierzyć na słowo. Była ładna. Pięknie ubarwiona.
Śmierdzi łapa.
Śmierdzi łapa.
Nauczyłem się zacinać tą wędkę.